W ubiegłym roku na przestrzeni kilku miesięcy nysanie zawierali umowy na darmowy unijny internet. Warunkiem był jednak kredyt na poczet kaucji. 10 grudnia 2013 roku internet przestał jednak działać, a abonenci zaczęli otrzymywać telefony i wezwania z banku do spłacenia rat. A firma Milmex zwinęła się z Nysy.
Miejsce działalności w nowej kamienicy w samym centrum miasta budziła z pewnością zaufanie. To właśnie tam jeszcze do niedawna swoją siedzibę miała firma Milmex Systemy Kapitałowe, która zostawiła z długami prawdopodobnie ponad 5000 nyskich klientów. Najpierw pojawiły się ulotki, poinformowano przez nie o możliwości założenia unijnego internetu za darmo. A ponieważ kochamy te dwa słowa, oferta od razu zaczęła cieszyć się ogromnym zainteresowaniem. Same warunki umożliwiające przystąpienia do grona szczęśliwców też nie były wygórowane. Wystarczyło być biednym.
Kiedy się poszłem zorientować, na jakich zasadach możemy uzyskać ten unijny internet za darmo, jakie warunki trzeba spełnić, więc przedstawicielka tej firmy oznajmiła mi, że jest to internet, który chcemy wdrożyć na rynki, żeby pomóc biednym ludziom.
W nyskiej siedzibie firmy jej pracownik informował zainteresowanych, że warunkiem zawarcia umowy na darmowy internet jest podpisanie umowy na kredyt z bankiem pocztowym, a wszystko w ramach bezpiecznej kaucji, oczywiście zwrotnej, na zabezpieczenie urządzeń abonenckich.
Było mówione, że ten kredyt stanowi kaucję gwarancyjną należytego wykonania umowy na te usługi, ale myśmy tego kredytu nie dostali, nie wzięliśmy go, my tylko istniejemy w papierach, czyli w banku, prawda?
A zatem wszyscy oszukani swoim podpisem poświadczyli zaciągnięcie kredytu bezgotówkowego, a same pieniądze fizycznie w efekcie trafiały na konto firmy Milmex, dostawcy internetu. Kwoty zaciągniętych pożyczek oscylowały na około 2,5 tysiąca złotych. Na początku jednak raty kredytu spłacane były zgodnie z umową aż do grudnia 2013 roku, kiedy oprócz tego, że bank zapukał bezpośrednio do oszukanych ludzi po spłatę zaległości, ci sami zostali także bez internetu, który przestał działać z dnia na dzień.
No ale 10 grudnia nie było kredytu, znaczy się nie było już internetu, przepraszam. Od 10 grudnia, no końcem grudnia dostałam upomnienie, a później w styczniu wezwanie do zapłaty po prostu z odsetkami już, nie?
Na numer z internetem nabrali się, jak mówią poszkodowani, nie tylko emeryci, ale także ludzie, którzy studiowali dokładnie umowę przed jej podpisaniem, także ludzie różnych zawodów. Sprawę zgłaszali sukcesywnie na policję, ale ta dochodzenia nie wszczęła, bo po telefonie policjanta Milmex zwracał klientom pieniądze. Ale zwroty nie dotyczyły wszystkich, są też tacy, którzy od grudnia płacą regularnie raty, mimo iż internetu nie mają, ale zwrotu nie otrzymali nawet złotówki. Firma Zwinęła się z Nysy.
Drzwi zamknięte, nie ma w ogóle dostępu.
Biuro zniknęło też.
Biuro też zniknęło. Żadne telefony, mam 5 telefonów, dzwoniłem, żaden nie odpowiada.
A co pismo, to wyższa kwota, stąd potrzeba powiedzenia o tym na głos, że zostali oszukani.
Co nowe upomnienie, to wyższa kwota. I my to płacimy, dlatego chcemy tą sprawę gdzieś tego nagłośnić.
Z ratunkiem przyszedł rzecznik praw konsumenta, nie miał jednak dobrych wiadomości.
Sytuacja jest o tyle trudna, że konsumenci z tych relacji, które z ich opowiadań wynikało to, że de facto no nie zapoznali się do końca z przedstawionymi umowami. Umowa jest bardzo obszerna. Lektura tej umowy jednej i drugiej, ja potrzebowałem na to 2,5 dnia.
W umowie zawarte były bardzo precyzyjne zapisy, których przeciętny człowiek po prostu nie miał szans zrozumieć. Czy sprawa jest zatem beznadziejna?
Wprost zapytałem spółkę, czy zamierza wywiązać się z zawartych umów z konsumentami. Jednak powiem szczerze, do dnia dzisiejszego zwrotki mi z banku pocztowego otrzymałem, natomiast z firmy Milmex nie mam żadnych informacji.
Siedziby firmy nie istnieją, a telefon firmy Milmex wciąż milczy.
40 plus 48 w nawiasie 32 368 40 00.
Skala oszustwa może być dramatycznie wysoka.
Jeżeli nawet byłoby to 3000 osób oszukanych, to jest to 15 milionów złotych, proszę Państwa.
Dziś oszukani upatrują swoją szansę jedynie w grupie, bowiem jako zrzeszeni, mówiący jednym głosem, chcą walczyć o swoje. Zachęcają wszystkich poszkodowanych do ujawnienia się i dołączenia do już mocno zaangażowanej grupy. W końcu w grupie siła. Do tematu powrócimy.